Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzisiaj witamy w kolejnym odcinku z serii Pies Nowym w domu i dzisiejszy odcinek będzie poświęcony pielęgnacji i zdrowiu psa, którego przyjmujemy pod swój dach.
Kiedy przyjmujemy psa do siebie, trafia on do nas w różnym stanie, jeśli chodzi o jego wygląd, o jego sierść i nierzadko kusi nas, żeby jak najszybciej coś z jego wyglądem, z jego sierścią zrobić, na przykład żeby go wykąpać, żeby go wyczesać, żeby go nawet zabrać do groomera. I jeżeli to jest tylko możliwe, to zachęcamy Was, żeby się z takimi zabiegami wstrzymać. Będą sytuacje takie, w których psu coś w jego sierści przeszkadza, po prostu ten stan jego sierści faktycznie wymaga szybkiej interwencji po to, żeby nawet mu ulżyć, może mieć mnóstwo kołtunów, może mieć jakieś rzepy w sierści. Może też ten zapach być po prostu dla Was, zapach psa być dla Was nie do zniesienia. Ale jeżeli to nie jest taka sytuacja ewidentnie skrajna, dla dobra psa i dla takiej łagodnego procesu adopcji, lepsze będzie, jeżeli się z tymi zabiegami wstrzymamy. Dlaczego? Dlatego, że tego typu zabiegi, nawet jeżeli przeprowadzamy je sami i w domu, generują po prostu dodatkowy niepotrzebny stres. Żeby takiej pielęgnacji psa poddać, potrzebujemy go na przykład unieruchomić, a mnóstwo psów ma bardzo złe skojarzenia z taką sytuacją albo w ogóle jej nie zna. Musimy przy nim fizycznie manipulować, czyli tak naprawdę cały czas przekraczamy tą jego strefę osobistą, nie mając jeszcze z nim zbudowanej relacji. Oprócz tego może mieć problem również pies z tym, że nagle zmienia się jego zapach, nagle zaczyna pachnieć jakimś detergentem czy jakimś kosmetykiem, który też może go drażnić. Psy, o ile były w dobrych warunkach, w miarę dobrych warunkach i mają dobre wspomnienia z miejsca, z którego je adoptujemy, czy z którego je przejmujemy, mogą mieć wielką potrzebę funkcjonowania i jakby adaptowania się do nowych warunków w tej swojej skórze jeszcze starej, ze swoim własnym zapachem, ten komfort zapachu. Zauważcie, jak czasami pokazują na przykład na filmach, jak opresyjna jest sytuacja, w której człowiek trafia w jakieś miejsce, gdzie ścinają mu włosy, a to nie jest jego wybór, tak? Więc tutaj też mamy taką sytuację, że ten własny zapach może pomagać psu oswajać nowe miejsce. Wyjątek stanowią takie sytuacje, kiedy psa adoptujemy z bardzo podłych warunków, gdzie miał bardzo złe życie. W takiej sytuacji właśnie dosyć szybka, o którym za chwileczkę o tym powiem, jakaś szybka pielęgnacja, coś, co zmieni psa, zmyje z niego zapach tego poprzedniego życia, a także poradzenie sobie, pomoc w poradzeniu sobie z jakimś skołtunionym włosem może pomóc psu poczuć się lepiej, jakby oddzielić to minione życie od teraz nowego etapu.
Tak, i to nawet w takich sytuacjach, o których Kasia mówi, może być wręcz wskazane, żeby właśnie jakby odciąć kompletnie grubą linią to wszystko, co było nieprzyjemne. No ale też nie wykluczamy takich sytuacji, że mimo że pies trafia do nas z fajnych warunków, w których czuł się okej, w których miał jakichś tam kolegów, koleżanki i ten zapach jego jest dla niego bardzo fajny i miły, a dla nas też nie jakiś uciążliwy, to możemy się spotkać z taką sytuacją, że jednak nawet w tych pierwszych dniach będzie konieczność jakiegoś zabiegu. I ja miałam tak właśnie z moją Shelly, która jak przyszła do nas, ona była bardzo wylękniona, więc nie chcieliśmy w ogóle przy niej nic manipulować, nic robić. Natomiast niestety miała na spacerze spotkanie z dzikiem, to znaczy tak bardzo przestraszyła się dzika, że uciekała szybciutko, no i niestety zdarzył się wypadek, że nie zakontrolowała swojej fizjologii. Oczywiście jak w takiej sytuacji, w sytuacji tak silnego stresu, zadziało się, że po prostu ta kupa była biegunkowa bardzo. No i cała Szelcia w związku z tym była w tej kupie i trzeba było ją wykąpać, nie tylko dla naszego, ale również dla jej komfortu. No i staraliśmy się to zrobić bardzo delikatnie. Mieliśmy taką możliwość, mamy ogród, więc oczywiście zrobiliśmy to w ogrodzie, a nie w zamkniętej, ciasnej przestrzeni, żeby ona miała poczucie, że ma swobodę, że może gdzieś odejść. Oczywiście wtedy miski, jedna miska z wodą, z szamponem, druga miska do spłukiwania. Bardzo delikatnie, warto wtedy rzeczywiście zadbać o to, żeby to było zrobione sprawnie, szybko, ale jednocześnie delikatnie. No i jeśli oczywiście będziecie musieli skorzystać jednak z prysznica, no bo nie macie ogrodu w takich sytuacjach, to pamiętajmy o tym, że żeby coś pod łapki podłożyć psu, żeby się nie ślizgał. Ja zawsze korzystam pod prysznicem z drybedów i one się fajnie spisują, ale może być to po prostu taka mata do pod prysznic czy do wanny antypoślizgowa. No i tutaj jeszcze oczywiście, jak już mówimy o pielęgnacji, to też kilka słów na temat zdrowia, no bo nigdy nie wiemy, w jakim stanie zdrowia pies, którego adoptujemy, będzie. Oczywiście jeśli adoptujemy go z dobrych warunków, z dobrego schroniska, z dobrego ośrodka, to najczęściej mamy informacje, miał robione badania i chociaż częściowo wiemy, w jakim jest stanie, czasem nie wiemy, tak? Nie wiemy nic o psie. Jeśli mamy informacje na temat jego stanu zdrowia i widzimy, że generalnie jest ok, to znaczy wszystko jest w porządku z fizjologią, ładnie je, ładnie się załatwia, nie widać, żeby go coś bolało, to rzeczywiście warto wstrzymać się również z wizytami u lekarza weterynarii, no bo to jest dodatkowy stres oczywiście, jak wiecie, dla psa, więc nie ma co się tutaj spieszyć.
Odkładajmy to na taki czas, kiedy zobaczymy, że pies już zaczyna czuć się swobodnie w swoim nowym domu, w swojej nowej rzeczywistości i celowo jakby nie podajemy tutaj Wam jakiegoś konkretnego czasu, że można to zrobić po miesiącu, po dwóch czy po dwóch tygodniach, no bo to będzie uzależnione od każdego psa. Fajnie też byłoby, gdyby była możliwość, żebyście na początku, jak już pies właśnie tak osiądzie trochę w tych nowych realiach, po prostu wybrali się na spacer do lecznicy, zajrzeli tam, przeszli się po korytarzu, po holu, po prostu wyszli, żeby pies w ogóle zaczął mieć doświadczenie z lecznicą, nie od razu takie negatywne, że od razu jest robiony zastrzyk, pobierana krew czy coś takiego. Natomiast jeśli będzie takie podejrzenie, że pies jest chory i wymaga interwencji lekarza, bądź będzie to oczywiste, tak, że jest niezbędna, to oczywiście, że tutaj nie ma co zwlekać i musimy to zrobić. Natomiast też warto to zrobić sprawnie, w miarę szybko, no i tylko z taką świadomością, że trzeba będzie to później odpracowywać.
Ja jeszcze chciałam dodać a propos pielęgnacji, że jeżeli mamy do czynienia faktycznie z psem, który bardzo potrzebuje takich poważniejszych zabiegów, na przykład jak właśnie usunięcie jakiegoś martwego skołtunionego włosa, to tutaj lepiej będzie się sprawdzało zabranie takiego psa do groomera, dlatego że i my wtedy możemy się skupić całkowicie na wspieraniu psa, byciu przy nim, mówieniu do niego. On jest z nami, tak jakby tworzy z nami taki kanał komunikacji, troszeczkę się zamyka w takiej bańce z nami, a ta zewnętrzna osoba, troszeczkę ta obca, zajmuje się tym całym, brzydko nazywając, oporządzeniem psa, ale co jest ważne, ta osoba wie, co robi, więc ona będzie bardzo skuteczna i rozumiejąc waszą sytuację, zrobi po prostu te minimum, które pozwoli psu odzyskać komfort, ale zrobi to szybko i sprawnie, a wy nie będziecie tutaj narażeni na psucie sobie budującej się dopiero relacji, tak jak gdybyście próbowali robić to bardzo delikatnie, jakimiś etapami, niesprawnie, niewprawnie sami. Także tylko to jeszcze chciałam dodać, że w takich sytuacjach faktycznie warto pójść z psem do specjalisty od pielęgnacji.
Tak, i tutaj jeszcze jedna ważna rzecz a propos groomera, bo oczywiście jak najbardziej się z tym zgadzam, Kasiu, co powiedziałaś, tylko pamiętajmy, bo ty to powiedziałaś, tylko nie wiem, czy to zostanie przez wszystkich usłyszane jak należy, żeby być tam z psem, bo ja wiem, że niektórzy groomerzy mówią, nie, proszę zostawić psa i wrócić za godzinę czy tam za półtorej, a ważne jest to, żeby jednak być tam z psem i żeby go wspierać i żeby przez to właśnie wsparcie, dawanie wsparcia budować relacje.
Dziękujemy, to wszystko na dzisiaj.
Dziękujemy.